Siema, witam wszystkich. Dzisiaj kolejna tier lista, tym razem postacie z Death Note'a. Ale zanim to, to powiem wam, że robiłem sobie ostatnio replay Death Note'a, jeszcze zostały cztery odcinki, które dzisiaj skończę, obejrzę prawdopodobnie. I na dole mamy wszystkie takie chyba najważniejsze postacie chyba z Death Note'a. Plus mm, znalazłem jeszcze tier listę, gdzie są wszystkie postacie z anime całego. Ale nie mogłem jej znaleźć, więc wziąłem tą, ta jest krótsza, jak patrzyłem. Jest mniej postaci, są chyba te takie ważniejsze, ja się tak wyrażę. I lecimy. Hmm. Oczywiście moja opinia to jest tylko i wyłącznie, więc trochę. I dobra, mamy mamy ojca Lighta, czyli nie pamiętam, jak miał na imię, ale to też był Yagami. I tak, na pierwszym razem, znaczy drugim teraz jak oglądałem jego śmierć, było mi nawet smutno, ale szczerze jakoś za nim nie przypadałem, jakoś, jakoś nie, po prostu nie. Po prostu mi nie siedzi ojciec Lighta. To jest chyba żona Reya. O Boże, ten wątek z nimi też był bez sensu, więc też dałbym ją tutaj. Więc no jakoś po prostu nie, nie przypadałem. Eee, Melo, nie. Kto oglądał odcinek o znienawidzonych postaciach, ten wie, co ja do niego o nim myślę. Eee, Near. Kurde. Dałbym go tu, bo Near był strasznie... Podróbka Ela to była, która uważała, że nie powinna zasługiwać na to, żeby zdobyć e, <clears throat> jakiekolwiek szanse, żeby wygrała z Lightem. Tak naprawdę nic. E, siostra Light, jak ona się nazywała? Jakoś na S, tylko znowu zapomniałem. Do imienia nie mam za bardzo pamięci postaci z anime. Ona w sumie, powiem tak, dam ją na B, bo była nawet spoko, ale ona czy coś wniosła ciekawszego do fabuły? Nie. Raczej nie moim zdaniem i to tylko dlatego yy, daję ją tutaj. Yy.
To jest... Bo tam później był chyba, tak, tu będzie. Czyli to będzie ten ziomek, też zapomniałem jak się nazywa, to był chyba Nanami? Czy Manami? Jakoś tak. Ale Manami był nawet fajny, nawet go lubiłem, więc dałbym go na A. Ale daję go na A tylko dlatego, bo bo jakoś mi się ta jego postać podobała, była jakaś w miarę ważna. No, lubię go po prostu, lubię go. E, Ryuk. Ech. Dobra, wiecie co? Dam mu S. Gdyby nie Ryuk, to by nie było Death Note'a, tak naprawdę. Gdyby... On był tak naprawdę obserwatorem w pewnym sensie. Było powiedziane, że jest bezużyteczny przez Lighta, ale tak naprawdę gdyby nie on, to by nie było Death Note'a. Tylko i wyłącznie. Poza tym on był w sumie spoko. On był po prostu obserwatorem tego, co się działo według głównych bohaterów i tyle. To jest chyba Mogi. Średnio. No, dałbym go B, tak średnio, średni był po prostu. Dobra, od razu tą dwójkę daję na S K. L i Light. Ja się nie zastanawiam. Oni, oni byli genialni. Naprawdę. L był genialny. Light jest genialny. Obaj są genialni. Nie mam pomysłu, nie mam pytań w ogóle. Dopóki jest L, to L jest najlepszy. Później jak jest Light, to Light. Nie ma opcji, nie ma opcji. Oboje są świetni. Oboje, oboje są genialni. Krótko zmieniam temat. Nie mam innej opcji. Um, Watari? Watari, Watari. Um. Kurde. Watari był takim trochę Ryukiem Ela, tak teraz sobie myślę, też jakby był obserwatorem tego, co L działał. Ale czy on był ważny jakoś bardzo? Wiecie, wiecie, wiecie co, on był nawet spoko, tak, taki w miarę rozsądny, to był taki lokaj Batmana, tylko taki nie Batmanowy. W sensie, wie, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, chodzi o to, że e, jak Batman miał tego swojego takiego chyba lokaja, takiego, który się tam mu pomagał we wszystkim, to, to był taki, to jest taki Watari właśnie i on był nawet spoko. E, więc tyle. E, o Boże, to jest ta dziewczyna, co zaś tam chodziła na studiach, ona się nazywała jakoś tak, ostatnio była, tak oglądałem Play, więc kurwa mać.
Wiecie co? Dałbym ją na obojętny, bo w sumie ani zła nie było jakoś bardzo, ani jakoś wyjątkowo nie, no to daję ją tu na środek. W sumie tyle. Matsuda, nie, nie, nie. Matsuda był debilem. Matsuda był skończonym kretynem. Nie ma opcji. Matsuda był skończonym idiotą. Nie lubię go. Po prostu go nie lubię. Rej, no to Rej idzie do swojej narzeczonej, bo tak samo ich oceniam. To Aizawa. Kurde. Aizawa w pewnym sensie to byłoby dla mnie B. Ale czy dałbym go, czy... Wiecie co? Powiem tak. Gdybym go lubił jakoś wyjątkowo, to dałbym go chyba na B. Ale... Znaczy, gdybym go lubił, to dałbym go tu, ale myślę, że dałbym go... Nie no, dam go na B, bo był taki... On był taki niby neutralny, ale był w sumie w pewnym sensie ważny dla fabuły w drugim sezonie, w drugiej części jakby Death Note'a. Więc pod tym względem kumam. Misa... Z Misą jest problem. Dobra, wiecie co? Robiłem de Demon Slayera z Shinbu, dałem na eskę. Robiłem złych z My Hero, to dałem na eskę. Więc no, Misa też musi iść na eskę. Dla mnie. Mimo iż jak drugi raz teraz oglądam, to była troszeczkę bardziej irytująca, ale w sumie jest to, kurde, się mi się to pobrudziło. I na koniec jest, dobra, to nie wiem, co to jest w ogóle, więc zostawmy. I mamy tutaj Rema. Rem, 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 co, co, co by z tobą zrobić, Rem? A to jest za wysoko chyba. Chyba C, bo no nie był jakiś wyjątkowy, po prostu. Po prostu tak naprawdę co towarzyszył Misie, groził Lightowi, umarł za Misę. Coś więcej ciekawszego zrobił ten człowiek, ten Bóg śmierci? Nie, po prostu był. I to jest chyba najlepsze określenie tego, co o nim myślę. Był. Dobra, to to nie wiem, co to jest, po prostu dam to tu obok Mela i Matsudy, więc... Dobra, tak wygląda ta tier lista, to są chyba te ważniejsze postacie z Death Note'a. Bo jak patrzyłem tier listę całego anime, to tam były tak. Był tam Zazdrość, czyli Bóg śmierci, który pojawił się tylko przez chwilę. W opowieści Rema, dlaczego Misa dostała Death Note'a.
Byli ci ludzie, którzy L winają. Była cała ta grupka tych szpiegów, nie, oni... Drugoplanowy plebs, jakby to powiedział Light. I po prostu nie. Ale to są najważniejsze postacie chyba właśnie dla fabuły, dla całego De-, Death, Death Note'a. Yy, I w sumie to jest jakby moja opinia. No, są cztery eski, dwa A, cztery B, pięć C i D trzy, ale dwa tak naprawdę, więc to chyba byłoby tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, siema.